Proszę bardzo. Mamy przejście. No i teraz rzućmy szybko okiem, co tam na górze jest. Mamy dzień dziesiąty, ale zanim oczywiście tu jeszcze zaczniemy się bawić, to ja od razu... Ee, no tak, chciałem od razu, wiecie, położyć tutaj już... Dobra, w sumie to bez sensu. Chciałem od razu zadziałać, widzicie, z, z rzeczami, już wejść na dach, zabrać sobie odpowiednie rzeczy, zacząć je również badać, obczajać, ale niech będzie, że zrobię to później. Gdzie jest, kurczę? Teraz mamy nowe questy. Właśnie, gdzie jest Bulbultone teraz? Ja się pytam. Jest Bulbultone, w końcu. Okej, ale zobaczmy, komu będą przeszukiwać cele. P to leży Paris Hilton, spoko? Proszę bardzo, taśma klejąca, mało kasy jak za taką rzecz. Jeszcze raz przejrzę sklepy. W sumie na nic teraz nie poluję. No na czekoladę ewentualnie, tak? Ale czekolada bez przesady nie jest mi jakoś super potrzebna. Będę chciał dzisiaj co? Poprzecinać trochę kratki, więc wezmę chyba tę nić, którą sobie zdobyłem. Wydaje mi się, że nić, nić, mi powinna mi, nić powinna mi starczyć. Czy chcę robić, czy chcę znaleźć jakąś lepszą robotę? Chyba niekoniecznie. Chcę wejść na dach dzisiaj, moi drodzy, tak. Chcę wejść na dach, zobaczyć, co tam ciekawego na dachu słychać. Więc będę tego potrzebował chyba rzeczywiście mundur strażnika. Chyba sobie zrobię go od początku, więc chyba potrzebuję dodatkowy wybielacz, bo wydaje mi się, że wybielacza nie miałem. Dzień dobry śniadanie, do widzenia śniadanie. <laughs> Szybka akcja, pokazałem się, więc już nie będą na mnie piać. Kurna mać, pisaliście mi też, pytaliście mnie w komentarzach, czy można przenosić biurka. Niestety biurek nie da się przenosić, jakbym chciał nawet wynieść swoje biurko, nie jestem w stanie wyjść przez drzwi. Nigdy biurka nie działały w ten sposób, nie da się dodatkowego biurka sobie wrzucić, niestety. Tak to działa. Nie tak jak natu-, nie, nie tak jak natura chciała. Dobrze, to ja teraz, proszę, proszę bardzo, szybciutko ogarniam sprawę wejścia na górę. Tererere. Szybciej lablacha, oczywiście się plują, no bo nie jestem na śniadaniu. Dobra, wchodzimy sobie na górę. Oczywiście spadłem znowu stamtąd. O! Zamykamy. Dobrze, i co my chcemy zrobić? Chcemy wziąć nić dentystyczną, nić do cięcia. I co chcemy jeszcze? A mam mundur strażnika, nie muszę go robić. Świetnie, mam mundur strażnika, dobra. Mam też... Oj, mogłem wziąć i ulepszyć od razu liche, liche kombinerki, ale to później. Dobra, nić do cięcia, nić do cięcia, mam nadzieję, że to mi starczy. Starczy mi, żeby się pobawić. Także bierzemy teraz klucz pomarańczowy, weźmiemy też kombinezon, żeby nikt się mi nie czepiał, że ja tu cokolwiek robię. Tak, i możemy się od razu przebrać. Proszę bardzo. I idziemy, moi drodzy. Idziemy przeciąć kratkę i przy okazji jeszcze rzucimy okiem, co tam na górze jest. Tu, tu, ru, tu, tu. Mnie tu wcale nie ma, nikt mnie nie rozpoznaje. Dzień dobry, wchodzimy na górę. I tu możemy sobie spokojnie ciąć. Właśnie, to jest, to jest, ten, to jest też ten fajny, fajny motyw, że tu jest rzeczywiście spokój, tak? Tu nikt teoretycznie nie będzie się pluł.
Że ja tu cokolwiek robię. Chyba nić wystarczy idealnie do przecięcia, do przecięcia krat. Będę ma, nawet już mógł ją wyrzucić, bo po co mi zniszczona, prawda? O, no świetnie, oczywiście, po co mi zniszczona nić dentystyczna? <laughs> Nić do cięcia, przepraszam. Bo to z nici, z nici dentystycznej rzeczywiście zrobione. Proszę bardzo. Mamy przejście. No i teraz rzućmy szybko okiem, co tam na górze jest. Co? What? Ja, dla... Czy, czy wy to widzicie? Jakim cudem mogłem wejść na górę, a nie mogę teraz stąd zejść? I dlaczego nikt do mnie nie strzela? To jest też pytanie. Może dlatego, że aha, ale zobaczcie, cały czas rośnie poziom. Haha! No to moi drodzy, niestety, ale... O, o kurde! Czy wy to widzieliście? Niemalże zostałem z... Ale fart! Niemalże zostałem zdjęty, zobaczcie. Udało mi się wejść na dach, ale to jest jedno z wejść na dach, do którego mogę wejść. I mogę sobie chodzić na dachu w tym stroju. I nikt się nie rzuca. Ja myślałem, że jak wejdę na dach, nawet jak będę miał strój strażnika bądź strój tego gościa w białym, białym kaftanie, to i tak będą we mnie strzelać, ale okazuje się, że niekoniecznie. Ha! Zostawię teraz ten klucz tutaj. Dobra, nie, nic do cięcia to zostawię w sumie. Dobra, czas chyba stąd się ewakuować. Tylko muszę uważać, bo jak mnie ktoś przyuważy, to w sumie po mnie. Nie przyuważył mnie na szczęście. Świetnie. Uff, no moi drodzy, to było niesamowicie ryzykowne, że w ostatniej chwili udało mi się wyjść. Ale dlaczego wejście na dach z jednej strony wywala mnie w miejscu, gdzie nie ma zejścia w dół? Po raz pierwszy spotykam się z taką rzeczą. Czy to jest zamierzony efekt, czy to jest bug? Nie mam pojęcia. Ale było to dość ciekawe. Powiem wam szczerze. Było to bardzo ciekawe doświadczenie i zwiedziliśmy dach przez to jeszcze przy okazji, więc chyba no, nie uda mi się zrzucić tego, bo zatem oczywiście na porannym apelu miałem obijać mordę, zapomniałem, ale bo mam dużo gotówki, więc nie chciałem już tego robić. Ah, popołudniowy apel, muszę się ubrać, bo zaraz będą się pluli, ale dobrze, czyli teoretycznie mogę chodzić po dachu nawet w trakcie dnia. Tego nawet nie wiedziałem, nie pamiętałem. Wydawało mi się, że, przepraszam bardzo, że wydało mi, wydawało mi się, że nie muszę, że nie mogę, przepraszam bardzo, nie muszę, no muszę, ale nie wydawało mi się, że nie mogę. To zmienia trochę moje podejście, bo może rzeczywiście nie ma sensu czekać, to nie ja, nie ma sensu czekać aż na noc, kiedy wyjdę sobie na dach. Może wystarczy wyjść podczas dnia. Najszybszym sposobem, żeby pozbyć się tego tutaj guard hita, który będzie mi truł trochę tyłek, tak, jest oczywiście zbicie mordy, ale powiedzmy sobie szczerze, że możemy poczekać, aż to minie, samo z siebie. W ogóle tu jest Janusz Dark, którego muszę, z którym muszę gadać, żeby jak najszybciej nabić mu z powrotem, prawda, nabić mu e, reputację o sobie, prawda, czas wolny mamy, bo reputacja jest strasznie niska i to trochę mi zajmie, zanim on z powrotem będzie mnie lubił, tak? Nabieram masy. Okej, tu się leją w ogóle, więc może znajdą jakiś fajny przedmiot będzie u nich. Żyletka, koszą, zgadza się. Dobra. To jest nam potrzebne co? Potrzebna nam jest talia kart, skarpeta i pasta do zębów. Pasta do zębów jest łatwa do zdobycia. Skarpeta jest u mnie w biurku.
Potrzebuję jedynie talii kart, żeby coś się zmieniło. Dobra, weźmiemy tę skarpetę, żeby pamiętać, że ją mam. I pójdziemy sprawdzać dalej, dalej, dalej cele. Widzicie, że cały czas zabierają mi te... Strażnicy zabierają mi yy, prześcieradło, dlatego że mnie nie lubią. To ci, co nie lubią, oczywiście mi zabierają, więc trzeba ich bardziej polubić. Kubek! Kubek zawsze na propsie. Wezmę też kij baseballowy, bo jak znam życie nie mam żadnej broni, więc wezmę. Kubek zawsze się przyda na kolejną czekoladę, w razie czego. Czekoladę nie mam żadnej. Nie wiem, czy będę musiał obijać jakichkolwiek strażników. Znowu skarpeta, w razie gdybym chciał. Znowu kubek. No nie no, kubki to już... <laughs> Już mam nadmiar kubków. Pastę do zębów muszę wziąć. Tak, muszę wziąć pastę do zębów. Ka- talia kart, idealnie. I nawet wybielacz jest, super. I, i pasta do zębów. Dobra, mam wszystko. I znowu mega szybko mi się udało znaleźć rzeczy, które potrzebuję. To rzadko się zdarza, naprawdę, że, że idzie tak dobrze. Zazwyczaj muszę się naszukać, zobaczyć, jak było z klejem. Potrzebu- La blacha potrzebował, kurczę, paru dni, żeby rzeczywiście wszystko znaleźć. Dobrze, wybielacz mi się przyda na później. Kubek mi się przyda, chociaż wiem, że mam niepotrzebnie drugi kubek, ale niech będzie. Skarpety mam, nie musiałem brać drugiej skarpety w sumie. Po co mi skarpeta? Skarpeta ja wziąłem tylko po to, że na przykład skarpeta w połączeniu z, nie wiem, z baterią daje mi broń, ale mam kije baseballowe, które mogę też łatwo znaleźć, tak? Więc spoko. Dobra, no to mam w sumie wszystkie przedmioty, które chciałbym mieć. Nawet sobie poukładam. Więc mogę dalej przeszukiwać szafki, ale nie wiem w sumie po co. Nogi noco. Przepychacz, spinacz, okej. No dobra. Oj, oj. Teraz to się... No Jezu, ja chcę, żeby guard kit mi spadał, dobra. Ja, <laughs> ja nie chcę, żeby on rósł, ja chcę, żeby jutro był jak najniższy. Czyli dnia jedenastego, żeby był jak najniższy, żeby móc spokojnie, bardzo spokojnie wręcz sobie podbijać. Co sobie podbijać? Podbijać sobie statystyki? Nie, żeby po prostu móc sobie pójść na ten dach i wytrzymać na nim trochę, żeby móc go zwiedzać, ale w nocy poziom wściekłości strażników na dachu nie znika. Tak? To jest też ważne, że mogę rzeczywiście wyjść sobie na dach w nocy. Zauważcie, że na dachu nie było w ogóle re- reflektorów, więc być może zaryzykuję. Kto nie ryzykuje, ten w kozie nie siedzi, prawda? O, Bulbulton akurat padł. Pan Franca. Dzień dobry, panie Franca. Może rzeczywiście jeszcze wyjdę w nocy, a cholera wie. Może się poświęcę. W sumie wiem, co tam jest na górze, więc na dobrą sprawę, jeżeli nawet mi się nie uda i będę musiał grę zresetować, to zauważcie, że... Mm, że niewiele tracę, no bo teoretycznie dalej mam klucz, ale wiem, jak przejść na górę, wiem, co się na górze dzieje, więc nawet jeżeli będę musiał resetować dzień, to i tak spędzę go na eksploracji tego dachu bardziej, po prostu. Nie. Ale tu mogę też dać im wszystkie przedmioty. Rogaliko talia, talia kart. Gdzie jest Rogaliko? Rogaliko już jest? Nie widzę go. Rogaliko. Pięknie. Talia kart. Proszę bardzo. Dalej mamy pasta do zębów dla Kurasant. Znaczy w sumie stracę wszystkie przedmioty, które na, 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 nazbierałem tylko w razie czego, ale postaram się oczywiście nie dać się złapać, nie? Zaraz. Talia kart? Co? Nie, zaraz. Kurasant to pasta do zębów. Już mi się kurde pierdzieli, nie Witold. Cześć Kurasant, pasta do zębów, proszę.
Pięknie. I pierdzących te... Pierdzący będzie pierdział do skarpety. No, jeszcze dlatego jak pierdzący jest, to wszystko, wszystko, wszystko zaśmierduje bardzo, bardzo sprawnie i szybko, więc dlatego potrzebuje ode mnie kolejnych rzeczy, które nie śmierdzą. <laughs> Tak strzelam przynajmniej. Bagieta. Bagieta wypadł. Ja tutaj teraz ćwiczę. Ja tu podnoszę sobie teraz życie do poziomu numer pięćdziesiąt. Poziomu numer pięćdziesiąt na poziom pięćdziesiąty może, czy po prostu do pięćdziesięciu H P. Muszę znaleźć jeszcze... Kogo ja muszę znaleźć w sumie? Skarpetę. Nie, <laughs> skarpetę ja mam, pierdzącego muszę znaleźć. Mam nadzieję, że nie ćwiczę obok niego, bo wyczułbym go. Nie, jest daleka ode mnie, bardzo dobrze. Zaraz będzie pięćdziesiąt. O, w ogóle zobaczcie, Lebiskit padł i nie ma zamiaru wrócić na ćwiczenia. Stwierdził, że nie będzie się tutaj ciastkował, ciastkował na, na ten... na drążek. Ciastkował się na drążek. Nie mam pojęcia, co chciałem przez to powiedzieć. Bo Lebiskit to oczywiście odniesienie do ciastka. Dobra, poćwiczymy, pociśniemy, żeby mieć pięćdziesiąt, czy tam ile wyjdzie maksymalnie. Mamy jeszcze ten zegarek w razie czego. Ale zimno! To weź się ubierz pod prysznicem szczególnie. Pilnik, lina, pety tu leżą. Nie chcę trzymać tych zegarków. Asterix, ty też dostaniesz mnie prezent. Proszę bardzo, obdarowałem losowych ludzi. Potrzebuję teraz znaleźć pierdzącego i dać mu skarpetę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Na, na, na czuja go znajdę. <laughs> Pierdzący, proszę bardzo. Pierdzący nawet. dwieście czterdzieści siedem, spoko. Dużo, zobaczcie, dużo nowych questów. A, ha, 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 nie, nie będę nikogo lał, Lebiskit. Ale chcą się ciągle lać. Ciągle chcą, żebym komuś prał pysk. Próbowałem wejść w sklep, ale nie wyszło. Pan Wersalka, nie. Pety tu leżą. Co masz w sklepie? A sprawdzam chyba jego sklep już wcześniej. Nic. No chyba teoretycznie teraz nie za dużo mi jest potrzebne. Nie wiem, czy będzie mi coś jeszcze potrzebne. Wszystko, co mam, co chciałem, na razie mam. Ale jeżeli będę musiał, gdzieś musiał lać na przykład... Uuu, taśma. Wezmę talk. Taśmy chyba nie potrzebuję. Jak będę musiał gdzieś e, na przykład ciąć ścianę, tak, będę musiał gdzieś ciąć ścianę, no to faktycznie przydałoby się lepszy kilof na przykład, albo jakieś lepsze inne przyrządy, ale na razie stwierdzam fakt taki, że na razie nie wiem, co ulepszać, nie wiem, co zbierać, bo nie wiem, co się kryje na dachu. I teoretycznie mógłbym sobie już pójść na ten dach, teraz, ale zrobimy to w nocy. Tak, pod osłoną nocy, żeby nikt tam się nie orientował, że ja chodzę po tym dachu. W mundurze strażnika chodzę po dachu, chyba mi się... Chyba mam możliwość chodzenia po dachu po prostu. Więc zobaczymy. Mam spotkanie za dziesięć minut. Ja się niezmiernie z tego powodu cieszę. Jednocześnie jest mi z tego powodu również wszystko <laughs> jedno, że masz spotkanie. Zbiorę sobie prześcieradełka.
<laughs> Mogę w sumie teraz, zobaczcie, mam guard hit prawie na poziomie już zero. Kiedyś byłem budowlańcem, naprawdę yy, yy, gratuluję. Że może jeszcze sobie popatrzę, co tu ciekawego. O, folię! W ogóle folii nigdy nie miałem. Nie potrzebuję tutaj kompletnie bawić się w te worki, które... Yy, worki z kontrabandą, bo nie mam tych bram, bramek, to już nieraz mówiłem, więc nie jest mi to potrzebne. Instrukcji tworzenia przedmiotów, czyli tak zwane crafting noty, to już od dawna mi nie są potrzebne. Drewno, kabel, kij baseballowy, no. Teoretycznie drewno, no nie wiem, czy drewno będzie potrzebne. Nie robię żadnego podkopu, nie muszę robić podkopu, chyba że będę mógł, musiał zrobić podkop, tak czy siak. Szczoteczka do zębów. Nikogo, dla nikogo nie była potrzebna chyba. No nie mam żadnej przysługi też aktywnej, żeby było ciekawiej. Eee, no nic, nie, to mi nie jest potrzebne ogólnie. Dobra. W każdym razie muszę też zastanowić się nad jedną rzeczą. Chyba dwa prześcieradła w połączeniu ze sobą dają linę z prześcieradeł, tak. Lina z prześcieradłem, moi drodzy, służy do schodzenia w dół. Do spuszczania się z wysokich... <laughs> No jak to brzmi? Do spuszczania się z y, takich y, un, un, unosów. Nie wiem, jak to nazwać. No, jak są podwyższenia, to żeby spadać w dół, z takich rzeczy potrzebna nam jest lina z prześcieradeł. Natomiast lina z hakiem, którą mam na górze, potrzebna jest po to, żeby yy, wspinać się na górę. Czyli na takie podesty musimy wspiąć się z hakiem, a zejść możemy z liną z prześcieradła. Dlatego dobrze, że sobie przypomniałem, że jej też będę potrzebował. Może nie teraz, ale w przyszłości na pewno. No już, o Jezu. Ale jak się rzucił skubany, ile, ile, ile tego, ile procent mi nabił. Tego kurczę guard hita, czyli zainteresowania strażników. Prześcieradło oczywiście się przyda. Ponieważ z prześcieradła jestem w stanie zrobić oczywiście zasłonkę w razie czego, chociaż ona mi tam w sumie G daje teraz. Dobra. Bonaparter. Co ty tutaj odwalasz? Czemu nie mogę kliknąć w twoje zlecenie? No właśnie. Całe The Escapist. Czasami po prostu nie mogę. Plakat! Mam plakat, ale ci go nie dam. Ponieważ jestem żyła i wiśnia. Książka. Okej. Książka może być. Coś śmierdzi, to pierdzący śmierdzi, to nie moja wina. Dobra, koszą. Widzę, że wszyscy się na koszą rzucili. Koszą ma tylko... W sumie nic ciekawego. Adrien też nie ma nic ciekawego. Pety tu leżą, ma sklep. Łomatko bosko święto, zobaczcie, co to jest. On ma aż trzy taśmy klejące. To też jest niesamowita rzadkość, że po prostu jedna osoba ma aż trzy taśmy klejące. Wow, nieźle. Teraz w sumie, podsumowując ten dzień, fajnie by było jeszcze jedna taśma klejąca. Gdyby nikt nie chciał się mną interesować dzisiaj. To oznacza, że chciałbym, żeby nie sprawdzali mi dzisiaj celi. Byłoby super, gdyby nie sprawdzali, bo mogę spokojnie na ten dach wyjść. Dobrze. Przeszukanie celi będzie Paris Hilton i Asterix. Świetnie. To jeszcze tylko zobaczymy, co pety to leżą. Aha, dobra. Wiemy, co on ma w sklepie w sumie. Cicho! Ja tu wcale nic nie robię złego.
No dobra, a więc bierzemy teraz manekina. Manekina zasadzamy tu. Zasłaniamy sobie zasłonki. No i co? No i będziemy wchodzili na górę za chwilę. Prawda? Żeby wejść sobie tam na... Oczywiście tutaj łóżko jest zasłonięte, więc jak nawet zerkną tutaj, to nie będą się rzucać. A my robimy wielki ryzyk fizyk, moi drodzy. Otóż, otóż wejdziemy sobie na dach. Proszę bardzo. Chodzimy sobie na dach. Idziemy sobie oczywiście na ten dach. W nocy. Nocy. Czyli jest... A znowu nie wziąłem rzeczy, żeby tu zupgrade'ować. Ajajaj, miałem zupgrade'ować kombinerki, zapomniałem. Zrobię to chyba następnego dnia, no ale zobaczymy. Czyli tak. E, przede wszystkim zmienimy sobie strój na strażnika. No i teraz, moi drodzy, wielka, wielki moment. Aha, dobra. Jednak są, widzicie? Są łuny światła. A to oznacza, że może być niebezpiecznie. W nocy faktycznie są łuny światła. Kurde, a to oznacza, że jest naprawdę niebezpiecznie, bo ja teraz nie chciałbym zaryzykować straty całego progresu. Zobaczcie, że w czasie, o, w czasie dnia nie ma tego, tak? W czasie dnia, jak sobie chodzimy, oczywiście bardzo szybko wzrasta guard hit, ale nie ma łun, więc możemy sobie obadać bardziej chyba bezpiecznie te wszystkie miejsca, więc moi drodzy, ja chcę grać jednak dość ostrożnie. No nie ma sensu stracić całego progresu dnia, skoro faktycznie y, może to oznaczać od razu wielki fail. Tak? Więc ja sobie zostawię tu wszystkie te rzeczy, które mam, bo nie są mi one tu potrzebne. Teraz mam nadzieję, że... Łoboże, czy, czy, czy tam ktoś chodzi? Nie mam pojęcia. To będzie wielki ryzyk fizyk. Nie ma już prześcieradła, jak widzicie, ale zdążyłem. Ale mogło być grubo. Jak sami widzicie, mogło być grubo, bo ktoś mógł przechodząc tutaj zauważyć, bo już zabrali mi, prawda, prześcieradła, że ja tutaj tak naprawdę nie śpię. I cały czas mnie tutaj nie ma. Znaczy, że bardziej zauważyliby kratkę, zauważyliby kratkę, także, moi drodzy, jednak dzisiaj nie będę robił przejścia przez, przez dach. Zrobię to jutro, na sto procent, już, już następnego dnia, czyli w następnym odcinku, moi drodzy, Ola Blacha sprawdzi dachy i zobaczymy, gdzie prowadzą wszystkie ścieżki. Tymczasem idę spać. Dobrej nocy, cześć!